Mariusz Grabowski tuż po konferencji prasowej. Duże święto, sporo ludzi na konferencji. Widać, że jest zainteresowanie galą tutaj w Częstochowie.
Dzień dobry, witam serdecznie. No wiadomo, że, że już po raz czwarty w Częstochowie robimy, robimy galę i kibice nas pamiętają. Wiadomo, że marka Tymex Boxing Promotion już jest rozpoznawalna. Robimy show i chcemy iść cały czas do przodu, rozwijać się, dlatego, dlatego myślę, że tutaj tym razem też nie zawiedziemy.
Pojedynki wieczoru. Ewa Brodnicka w obronie pasa, Parzęczewski w starciu z Mendym. No to walki zapewniające na pewno jakiś duży oddźwięk tutaj w Częstochowie i nie tylko.
Na pewno, na pewno tak, bo wi- wiadomo, że walka o Mistrzostwo Świata w Polsce to jest rzadkością, bo wiadomo, że wszyscy, wszyscy oszczędzają w jakiś tam sposób, a tutaj federacja, federacja, federację trzeba zapłacić i to myślę, że wiąże się z dużymi finansami. Dlatego myślę, że, że ja bardzo się cieszę, że takie walki mistrzowskie, mistrzowskie możemy, możemy, możemy tworzyć. I tak jak mówisz, to jest wielkie wydarzenie dla, dla Częstochowy, dla Polski, no nie powiem, że, że, że w Europie czy w świecie, bo wiadomo, że walka o Mistrzostwo Świata. Jeśli chodzi o Roberta Parzęczewskiego, to też wiadomo, to już jest też marka, bo Parzęczewski wiadomo, że też, też daje, daje emocjonujące walki. Wszystkie pięć ostatnich walk wygrał przed czasem, dlatego ciekawy jestem, jak się pokaże na, na, na tle Mendiego, który, który tylko jedną walkę przegrał przed czasem. No i jestem bardzo ciekawy i, i czekamy do soboty, do piątku, przepraszam.
Robert właśnie swoją osobą, tym jak walczy, wzbudza wielkie emocje. Ta walka to na pewno walka, która przybliży go gdzieś tam wyżej w rankingach, żeby mógł się pojawić. Jak myślisz, jaka będzie droga teraz Roberta?
No wiesz, Robert, droga Roberta jest cały czas taka sama, bo obraliśmy sobie drogę walki o Mistrzostwo Świata. Te propozycje już były dwukrotnie, ale nie śpieszymy się, bo, bo, bo nie chcemy, nie chcemy go rzucać tak y, od razu na pożarcie. Myślę, że, że, że z czasem on nabiera doświadczenia. Yy, cały czas przyjeżdżają atrakcyjni sparring partnerzy. No myślę, że, że tutaj, tutaj spokojnie jeszcze jedna, jedna, dwie walki i będziemy, będziemy myśleć już tych, o tych najwyższych trofeach, które myślę, że same z siebie i tak przyjdą.
Ja myślę, że jak omawiamy sobie tak fight card, to na pewno trzeba wspomnieć o powrocie Patryka Szymańskiego. Na pewno to wzbudzi emocje i ciekawość kibiców.
No po walce, po walce z Talarkiem na, na pewno tak. I wiadomo, że, że, że Patryk, Patryk Szymański musi tą walkę, walkę wygrać. Zawodnik niezbyt wymagający, tak jak się u nas mówi, na przetarcie, ale z tego, co rozmawiałem z Mateuszem Borkiem, coś, coś się szykuje, coś się szykuje w najbliższym czasie, dlatego myślę, że, że, że tutaj nie jeden, nie jeden pięściarz boksujący, boksujący na tej gali Zaboksuje jeszcze, jeszcze raz w tym roku, dlatego, dlatego tutaj szansa, szansa dla Patryka, żeby, żeby wrócić, pokazać się, bo myślę, że to młody chłopak za szybko chciał kończyć, a wiadomo, że, że też dzisiaj nie mamy tych zawodników wielu w boksie zawodowym z takimi rekordami, no i z taką techniką, nie, nie oszukujmy się, bo Patryk to na pewno dobry zawodnik.
No, na pewno ciężki Marcin Siwy, który wziął się do roboty i deklaruje e, ciężką pracę i, i skupienie na boksie, to też e, jest szansa na to, że zobaczymy go na szerokich wolach.
Chciałbym, żeby tak było, bo z tego, z tego co pamiętam i tak analizowałem ostatnie walki Marcina, to on za każdym razem jest dobrze przygotowany, a po walce schodząc mówi, że zrobił jeden sparring. Myślę, że, że, że tym razem jest inaczej i że przygotował się solidnie, bo, bo wiemy, bo obijanie takich, mówiąc, boomów, to no nie ma, nie ma, nie ma sensu. Wiadomo, że, że tutaj też Marcin Siwy musiał się, musiał się pokazać na tej gali, bo jest częstochowianinem i też publika przyjdzie, przyjdzie na niego, ale, ale tutaj trzeba, trzeba po prostu oceniać to realnie i, i jeśli, jeśli tą walkę zawalczy, trzeba po prostu podjąć jakieś wyzwanie i to wyzwanie musi przyjść w przyszłym roku i trzeba albo w prawo, albo w lewo, bo tak dalej nie ma, nie ma sensu.
No, widać po wadze, że trochę tam popracował jednak na tym treningu.
No wiesz, ja, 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 ja nie rozmawiałem, ty przeprowadzałeś z nim wywiad, nie pytałem się, ile Marcin, Marcin waży, ale na pewno waży, waży, waży sporo. Miejmy nadzieję, że, że jest dobrze przygotowany, bo, bo jego, jego rywal na pewno, na pewno to, to nie jest zawodnik, który się przyjedzie i przewróci. Na pewno rozmawiałem, rozmawiałem z nim, przyjedzie, przyjedzie po wygraną, a też powiedzmy sobie, że to jest walka na, na dystansie ośmiu rund. Marcin, Marcin myślę, że ostatni, w, w ostatniej walce zadyszkę miał już w trzeciej, aby, aby teraz było inaczej i był przygotowany, żeby, żeby mógł przeboksować te osiem, bo, bo daj Boże, żeby, żeby wygrał przed czasem, ale myślę, że to będzie pełen dystans.
Tomasz Gromadzki od zawsze, można powiedzieć, jest na galach Tymexu. Wpisał się tutaj swoimi walkami, swoim serduchem i tutaj zapewne nie będzie inaczej.
No Tomasz, Tomasz Gromadzki, jak wszyscy wiemy, to, to prawdziwa zadyma i tutaj Tomek, Tomek nie wybiera, nie wybrzydza, jakich rywali mu daje, takich, takich bierze. Ja jestem święcie przekonany, że, że on tą walkę wygra. Na pewno, na pewno chłopak zasługuje, zasługuje na, na więcej i to więcej ja, ja mu dam. Muszę, muszę się z nim spotkać, muszę się z nim spotkać, porozmawiać, bo bez względu na, na, na wynik walki ja, ja w niego wierzę i na pewno, na pewno, na pewno jeśli by się potknął, ale myślę, że to jest mało prawdopodobne, jestem święcie przekonany, że on tą walkę wygra, to na pewno, na pewno mu to wynagrodzę.
Łukasz Wierzbicki też wojownik, no i tutaj na pewno nie zawiedzie.
No Łukasz, to wiadomo, że, że to inteligentny chłopak, technika, technika, technika i, i, i dążenie, dążenie do celu. Miejmy nadzieję, że, że tutaj z tym rywalem, z tym rywalem sobie, sobie spokojnie, spokojnie poradzi. Tak jak wcześniej powiedziałem, coś, coś planujemy jeszcze, jeszcze w tym roku i myślę, że, że nie jeden zawodnik z tej gali, boksujący na tej gali, wystąpi, wystąpi jeszcze raz.
Tak, coś planujemy, coś planujemy, pociągnę cię za język. Mówimy o powrocie Tomasza Adamka.
Nie no, planujemy na pewno, na pewno jakąś, jakąś galę, a, a co, co, co dalej, to myślę, myślę że, że oglądając, oglądając, oglądając galę się dowiecie.